Każdy chyba w końcu czasem ulega jakiemuś zmęczeniu. Mam nadzieję, że Wy nie. Ja trochę tak. Kończymy z takimi małymi sprzętami i zajmiemy się czymś trochę większym, trochę cięższym. Dzisiaj pokażemy Wam 10-litrowy silnik Liebherra. Ktoś kiedyś powiedział, że małe jest piękne. Ja jednak uważam, że duże również może być ciekawe. Z tą graduacją silników trochę żartowałem. Nie jesteśmy w stanie pokazać z odcinka na odcinek coraz większego silnika, bo za parę odcinków musielibyśmy rozmawiać o silnikach okrętowych. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam silnik Liebherra, seria D 936 LA6. Silnik ma bardzo szerokie zastosowanie, od maszyn budowlanych, ładowarek, koparek po dźwigi samojezdne. Stosunkowo prosta konstrukcja, oparta na pojedynczych pompkach paliwowych. Już to kiedyś przerabialiśmy w przypadku Deutza. Tak, Liebherr też takie coś robi. Tutaj akurat układ z cewkami. Silnik doczekał się oczywiście rozwinięcia do wersji A7. Jak wiele silników w maszynach budowlanych, tak i ten ma swoje atrybuty. Ciekawa konstrukcja z rozrządem na kołach zębatych. Oczywiście. Tutaj umieszczone z tyłu silnika, natomiast silnik posiada również napęd z kół zębatych na elementy dodatkowe, chociażby pompy hydrauliczne, a także pompa wody, która również napędzana jest z tych kół. Obecny tutaj silnik to wersja, która ma zastosowanie w dźwigu. Charakterystyczne dla dźwigowych wersji to chociażby kompresor, trochę inna obudowa koła zamachowego, koło zamachowe, silnik tak zwany górny z dźwigu, z charakterystyczną dla niego misą olejową. Górny silnik nie jest silnikiem, który bierze udział w poruszaniu się samego układu, więc może mieć on płaską misę olejową, w przeciwieństwie do silnika napędowego, który zazwyczaj ma pogłębienie misy. Z tej strony mamy układ paliwowy, mamy kolektor ssący, pompkę zasilającą. Obrócę Wam teraz ten silnik na drugą stronę, ażeby zobaczyć kolejną, trochę mniej wyposażoną stronę. Czasem mam wrażenie, że główną moją rolą w tych filmach oprócz tłumaczenia jest jazda paleciakiem. Przypominamy, że w naszym sklepie internetowym możesz zaopatrzyć się we wszystkie potrzebne Ci części do odbudowy lub naprawy swojego silnika spalinowego. Zachęcamy do zapoznania się z naszym asortymentem, a w razie potrzeby lub wątpliwości zawsze możesz skontaktować się z naszym działem sprzedaży. Pomożemy i doradzimy. www.wibako.pl. Ta druga strona, jak już wspomniałem, kolektor, miejsce na chłodniczkę. Ta tutaj dość duża.
Ma też swoje miejsce. I oczywiście jak mamy kolektor wydechowy, mamy również turbosprężarkę, a ta nie jest mała, bo swoje waży. Zazwyczaj w tych silnikach turbina jest turbiną prostą, bez żadnych zaworów upustowych typu wastegate. Tutaj akurat takowy się znajduje. Turbosprężarka w tych silnikach zazwyczaj wspomagana jest intercoolerem, a ten, jak wiadomo, ma za zadanie schłodzenie powietrza do ładowania. A dlaczego? Dlatego, że schłodzonego powietrza można wcisnąć więcej do cylindra. Jeżeli mamy więcej powietrza, automatycznie możemy zaaplikować więcej paliwa. A jeżeli mamy więcej powietrza, mamy więcej paliwa, uzyskujemy tym samym więcej mocy. Silniki serii D 936, oprócz tego, że mają szerokie zastosowanie, mają też dość dużą rozpiętość mocy. Osiągały one mniej więcej od 200 do 320 kW, co daje około 435 koni mechanicznych dla silnika 10,5 litra, przy obrotach około 2000. Liebherr to marka stosunkowo młoda, dlatego że zapoczątkowana ona została w 1949 roku, założona przez Hansa Liebherra w Niemczech. Obecnie swoją siedzibę ma w Szwajcarii. Charakterystyczna cecha tego silnika, mówię tutaj o zastosowaniu dźwigowym, to układ ZBS, który nie występuje w silnikach sprzętowych, np. w koparkach czy ładowarkach. Zastosowanie mokrych tulei, jak już mówiłem, w dużym i ciężkim sprzęcie, dość mocno wysilonym, tak i tutaj. Mokra tuleja bloku silnika, po to, aby sprostać tym największym obciążeniom i tym największym mocom. Jak o każdym silniku, tak i o tym można by było długo opowiadać. Nie starczyłoby nam pewnie czasu. Na dzisiaj to tyle. Zachęcamy do pozostawienia komentarza i informacji o tym, jaki silnik Was interesuje, o jakim silniku chcielibyście obejrzeć materiał. Zachęcamy do komentowania, zachęcamy do subskrypcji, ażeby być na bieżąco. Dziękuję.